P E G I szesnaście.
Ciemność zbiera się na skraju układu. Rój jej służy. Padniecie pod naporem jednej z tych sił. Proponuję sojusz. Z moją armią i waszym światłem kombinat zmiażdży rój. Klękaj.
Nie.
Cesarzowa Caiatl zasiadła na tronie Imperium. Zażądała ślubów lojalności.
Ten czołg jest niczym żywa istota. Oddycha, porusza się i wypluwa kości intruzów.
Potrzebujemy cię, strażniku. Jesteś nadzieją ludzkości.
Naostrzę mój nóż i zobaczymy się na polu bitwy.
Tu nie ma światła.
Zagraj na najszybszej i najpotężniejszej konsoli Xbox.